Witam na dzisiaj Benzer Barnet GP. Silnik 2T. Jest to model QT4. QT4. Jak widzicie, wersja 2T. 6383 km. I co w nim? Kupiony był w zeszłym roku przez panią. No tym razem tak się zachował. Wczoraj go odpalałem, to normalnie chodził. Chwilę, 2-3 minutki. Podejrzewam, że aż się ssanie nie zagrzało. Aż się ssanie nie zagrzało. No i wtedy zgasł. Już wam trochę podpowiedziałem. Zaczynamy od czyszczenia gaźnika. Czyszczenie gaźnika i serwis pokrywy CVT. No to co, startujemy. Startujemy. To, że zgasł, podejrzewam, że jest to wina gaźnika, a pokrywa CVT, no bo nic nie było w nim robione od zakupu. Pani po prostu odpalała, no i jeździła, nie? Teraz trzeba się nim zająć. Film znowu na krótko, czyli rozbieram, pokazuję, naprawiam, pokazuję, tłumaczę w miarę. I tak się będziemy teraz chyba bawić. Co jeszcze? Przed przyjazdem tutaj go miałem na pace w swoim samochodzie, bo jak widzicie, to wszystko w miarę czyste. Pojechałem nim na myjnię. Umyłem go całego, bo gaźnik był zalepiony. Był zalepiony calutki, czyli sądzę, że coś się lało i skuter sobie jeździł, niekoniecznie asfaltami, i się wszystko poprzyklejało do tego gaźnika. To co, atakujemy. Kuferek ściągnięty. Sprawdzam zawsze okazyjnie jeszcze jedną rzecz. Mianowicie jak działa kranik podciśnieniowy. W tym przypadku patrzymy.
No jakoś tam działa. Powinien trochę więcej paliwa dawać. No ale tyle co daje powinno też wystarczyć, żeby to wszystko funkcjonowało. Ten skuter spala okolice 2,5-3 litrów na 100 km. Czyli no nie powinno mu tego paliwa brakować. Demontujemy gaźnik. Wyszedłem na dwór z tym wszystkim. Tak wygląda gaźnik. Tak wyglądał cały gaźnik. Tylko że na myjni go troszkę umyłem, to tu wygląda z góry lepiej. Z dołu tak jak wyglądał. Chwilę będziemy rozkręcać. Filtr. Jak widzicie, wszystko ulane. Idzie to wszystko do kąpania. Gąbka. Benzyna. W gąbce czuć benzynę. Kusi mnie, żeby odkręcić jeszcze króciec. Zobaczyć, co tam pod króćcem słychać. Może być membrana. Membrana do wymiany, skoro gąbka filtra jest mokra. Za chwilę się temu przyjrzę. Zatkam dolot i to wszystko idzie do mycia. Umyję. I to w sumie tylko 4 śrubki, nie powinno być kłopotu z tym króćcem. Zobaczymy tą membranę. Ciekawe, co tam w niej. Tak sobie pomyślałem od razu, że jak mam wszystko myć, to ściągam od razu pasek. Olej też schodzi. Bo jak widzicie, to wszystko uwalone. Dawno, dawno nikt nie zaglądał. Ciekawi mnie jeszcze wał. Jak będzie wyglądał wał. Ale to już przecież mam wszystko. Przecież mam wszystko na wierzchu. No widać, że tutaj nikt nie zaglądał dawno. No nie ma co się oszukiwać, nie? Olej taki se. Za klarowny to on nie jest. Dobra. Sprzęgieło. No tu nie wygląda, jakby coś się lało. Pasek. Pasek niepopękany, ale wydaje mi się, że jest za cienki. Zaraz go zmierzę. I teraz koło. Co w wariatorze słychać?
Rolki kwadratowe. Rolki kwadratowe. Wariator. Tragedii nie ma. Tutaj też w miarę gładki. Widziało się gorsze, że tak to określę. Widziało się gorsze wariatory. Oddaj. Podkładka. Tu rolki też nie poprzecierane. Tutaj trzeba odkręcić. Krzyżaczek. Krzyżaczek. Uszczeleczka widzę jest. Nawet, nawet. No dobra, jeszcze to ściągnę. Zobaczymy, jak tam pod wałem. Lekki luz. Tak, dobrze mówię? Tak. Jest lekki luz. Ale tego raczej nie będziemy <laughs> robić. Minęło 2 dni. <laughs> Dlaczego minęło 2 dni? Już wam tłumaczę. To jest, jak widzicie, sprzęgło jednokierunkowe rozrusznika. Tu jest pęknięte, ono jest całe jakieś takie zwichrowane, ale głównie zaczęło się od tego, że tu jest pęknięte. Mówię wymienię, no bo tu aż obcierało, widać. Widać, że tu obcierało. Chyba widać, że tu obcierało. Wymienię. No i patrzę. Mały wał. Mały wał. Bo jak wiecie, są dwa rodzaje wałów, duży i mały. I teraz tak, no mam nowe, przywiozłem sobie ze sklepu następny dzień rano na mały wał. Zakładam. No jakoś tak. Nie bardzo. Złaź z powrotem. Powinno wchodzić tak. To wchodzi tak. No tak słabo. Myślę sobie, że źle wziąłem. Może to jednak jest duży wał. Następny dzień, czyli dzisiaj, mam na duży wał. Tak przymierzam, no różnica jest znaczna. Ten otwór jest dużo większy. Przymierzam, no on lata. Kręci się jak bądź. No to se myślę, że jest trzeci rodzaj. Że jest trzeci rodzaj. Taki ni mały, ni duży. Szukam w necie, z pół godziny szukałem po hurtowniach, wszędzie jednakowe. Aż w końcu mówię, sprawdzę to.
Jest ok. Jak Adaś dopasował? Tak. To jest pilnik trójkątny znanej polskiej słabej firmy. I dziś wszystkie po kolei godzinę później sprzęgło jednokierunkowe jest dopasowane. No niekiedy trzeba takie rozwiązania stosować. Przekładnia złożona, z lekkimi problemami, z godzinka poszła. Chciałem wszystkim tylko powiedzieć, że to nie jest tak, że jedno zmienicie, a reszta będzie pasować. Jedno ciągnie za sobą drugie. I tak Adaś gonił, aż w końcu dogoniłem. Powiem na sam koniec, co było. Gaźnik puszczał. Kapało z gaźnika, wyciągłem. Pływak był przyblokowany. Odblokowałem. I jest teraz ok, jeśli chodzi o pływak i o cieknące paliwo, ale zginęła iskra. Zginęła iskra. Sądzę, że ma to związek z moim umyciem tego skutera. Coś musiałem ruszyć, gdzieś coś dotknąć. Muszę jeszcze zdiagnozować, gdzie się podziała ta iskra. No tak, że tak powiem. Nic nie powiem. 20 minut później mamy to. Mamy iskrę. Co się stało? Toło. Po prostu się złamało gdzieś tam od wstrząsów. Powinno to mniej więcej wyglądać coś takiego. Wiecie, co odpadło. No i dlatego też nie było prądu na iskrę, że tak powiem. Jest zlutowane. Jest zlutowane. Widać to tamte czerwone przewody w koszulkach. Zrobione tak jak ma być. Próba. Ciekawe, czy odpali. Za pierwszym. No to teraz gaszenia nie ma. Teraz gaszenia nie ma. <laughs> Jest. Widzicie? Gościa.
<laughs> Normalnie jakieś czary i magia. Czary i magia 2.0. No to jeszcze poprawię tą kostkę. No i byłby. Benzer Barnet GT skończony. Odpala. Chyba. Przed chwilą jeszcze odpalał. Gasi się też z kluczyka. Przed chwilą się nie gasił. Dużo różnych pierdół do wymiany. Poczynając od filtra powietrza, filtr paliwa, czyszczenie gaźnika. Doszedłem aż do membrany, która okazała się, że była dobra. Przekładnia CVT. Widzę, że tam były rolki, pasek świeży, olej w przekładni, kranik podciśnieniowy, który się lał chyba cały czas, jak dobrze pamiętam. No i sprzęgło jednokierunkowe, które tak wygląda, z którym też były szopki, cyrki. Co tam się działo z tym sprzęgłem? Założyłem lekko inne, o lekko parametr miał taki sam, tylko lekko inny wymiar. Ciągło to za sobą cały czas następne kroki. Musiałem skrócić tulejkę o grubość podkładki 2,3 mm. Musiałem jechać do tokarza z tulejką wariatora i przy tym nie skróciłem skoku wariatora, tylko po prostu za tulejką jest założona jeszcze podkładka, żeby to się wszystko dobrze trzymało, bo za pierwszym razem podczas próby skręcenia zablokowało cały wał, po prostu, znaczy no zablokowało, no jakbym dokręcił, by zablokowało, no ale że powoli kręciłem, no to nie zablokowało. Sprzęgło jednokierunkowe oparło się o karter silnika. Musiałem je troszkę odsadzić. Zrobiłem to tą podkładką. No i tak dalej. Taka, że tak powiem, lekko skomplikowana sprawa do wytłumaczenia. Na wale jest bardzo słaby gwint. Nasi już tam byli. Ktoś już tam ten gwint scharatał. Dokręciłem na klej, nie za mocno, co by nie było na mnie. To będę musiał zgłosić właścicielce.
Co tam jeszcze z takich ciekawych spraw? Wydaje mi się, że ten skuter już był kiedyś u nas z 5, 6, 7 lat temu. Poznaję po zastosowanych śrubkach i bo chyba, że ktoś robi tak samo jak my, czyli śrubki na smar i tak dalej. Fajnie się to wszystko odkręcało. Myślę, że wiem nawet, czyj to był skuter. Musiałbym się upewnić. Mojego kolegi, który chciał mi go kilka lat temu sprzedać. Nie byłem zainteresowany i chyba sprzedał go gdzie indziej. No i co? No i trafił znowu do nas. Trafił znowu do nas. Sprawdzę to sobie po numerze rejestracyjnym. Podejrzewam, że rejestracja nie została zmieniona. To co? Tyle. Tyle. Subki, lajki, komentujcie. Utwierdziłem się przy tej robocie w jednej swojej teorii, że nie ma co mówić ceny roboty, jak już nie jest wszystko, że tak powiem, skończone. Tak jak w tej chwili, czyli poskręcane wszystko, odpala, gasi się. Tutaj no minimum z godzinka to szukanie tej urwanej kostki. Później jeszcze nie chciał zgasnąć, ale to w sumie od razu znalazłem. Wiedziałem, gdzie ruszałem. No tak to już jest ze starymi skutrami. Subki, lajki, komentujcie. No i do następnego razu. Do następnego razu. Tak, trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam.